Jakie są średnie terminy produkcji nalepek trzy D? Staramy się realizować wszystkie zamówienia z możliwie najkrótszym terminem produkcyjnym. Czas produkcji naklejek trzy D zależy przede wszystkim od etapu druku. Technika zadruku często decyduje o tym, czy uda się też przyspieszyć produkcję. Najszybszą i równie najbardziej ekonomiczną techniką zadruku jest druk cyfrowy, pełnokolorowy. W tym druku udaje się przy niewielkim obłożeniu produkcji realizować zlecenia nawet w dwa trzy dni robocze. Zwykle nasze realizacje trwają około czterech do pięciu dni roboczych, ze względu na ilość projektów w kolejce produkcyjnej. W technice sitodrukowej trwa to nieco dłużej. Bywa, że potrzeba około siedmiu dni roboczych, żeby dobrze wydrukować, wyplotować i zalać do formy wypukłej zlecone prace. Podobnie w druku offsetowym, który też wymaga więcej czasu na przygotowanie. Oczywiście terminy zależą też od nakładu produkcyjnego. Gdy zlecenie dotyczy bardzo dużych ilości, wtedy rozważamy z klientem dostawę kilkuetapową, tak aby zapewnić jak najszybsze dostarczenie pewnej ilości. Jeśli chodzi o terminy, staramy się być bardzo elastyczni i dopasować się, jeśli to tylko możliwe, do Waszych oczekiwań.